No, proszę Państwa, witam Was po, no, <clears throat> małej przerwie. Eee, no oczywiście za nią przepraszam, mam nadzieję, że będą teraz bardziej regularnie filmy, ale zaczynamy nie z mocnej rury, czyli ranking drewna, wszystkich drewien w Minecraft. Oczywiście ja będę tutaj wyrażał bardzo ekstremistyczne moim zdaniem poglądy, bo e, no inaczej, nie zgadzające się z większością graczy. A więc dobra, bez zbędnego przedłużenia w takim bądź razie yy, zacznijmy od yy, najprostszego na sam początek zawsze idące drewno dębowe. Moim zdaniem zbyt używane, zbyt dużo używane i no po prostu za bardzo chwalone. Moim zdaniem jest takie średnie, szczerze mówiąc, i no po prostu zbyt chwalone, więc dam je na, na C. Zasłużyło sobie na taką, taki, taki średniaczek. Teraz yy, świerkowe, przepraszam, zamyśliłem się. No to tak, yy, to jest taki dębowe, ale jednak ciut lepsze, bo w dark mode. I moim zdaniem zasługuje na A, bo jest, ma dużo zastosowań, ma fajne drzwi, ma fajne trapdory i potrafi się wpasować w klimat, mimo że też jest bardzo dużo używane i chwalone. Dokładnie. Yy, dalej, brzozowe. No, to jest, szczerze mówiąc, mój faworyt. Wiem, wielu ludzi może mnie zjechać za to, ale mnie to nie obchodzi. To jest, to jest mój faworyt. Ja lubię to drewno, lubię jego kolorystykę taką jaśniejszą, ale nie jasną jak Pale Oak, którego tu nie ma z jakiegoś powodu. Więc ja je dam na S. Jest bardzo na negatywnie, ogółem y, cała społeczność jest negatywnie na nie nastawiona, bo nie lubi samego pnia, ale pieniek jest taki okej, ale już oskurowany. Oskurowany pieniek i deski mają bardzo fajną kolorystykę, więc moim zdaniem zasługuje na S, bo jest oczywiście mało używane, takie underrated swoiste. Teraz pora na dżunglowe drewno, które ma kolorystykę bardzo dziwną, taką dziwną, dziwną, więc dam je na, na, na E. Nigdy nie używałem, bo to jest też dość rzadkie drewno, nie pozyskuje się z niego jego zbyt. Teraz akacja. Akacja, akacja też ma dziwną kolorystykę, idzie, idzie na E i w dodatku ta kora wygląda dziwnie w porównaniu z tym pomarańczowym wnętrzem. Teraz ciemny dąb. To jest tak samo bardzo podobne do świerku, ale niestety nie zasługujące na S, bo mi się osobiście nie podobają drzwi i trapdory. Więc niestety idzie na A, ale jest tak czy inaczej bardzo dobrze. Teraz nederowe to było spaczone chyba, tak, spaczone. Spaczone drewno, takie czerwoniutkie, Nawet fajne, można je dobrze skorzystać, ale no, można je dobrze wykorzystać, ale ja nie korzystam. Niestety, no bo netherowe drewno, no też nie rośnie tak łatwo, bo w netherze trzeba je uprawiać, więc B. Y, teraz to drugie, nie pamiętam, jak to się nazywało, yy, ale jest niebieskie i to ma bardzo kiepską kolorystykę, aczkolwiek lepszą od dżunglowego i akacjowego, więc idzie na D, moim zdaniem. No i ma animowaną teksturę tych yy, oto pni. Teraz yy, mangrowcowe, czy namorzynowe, o, zapomniałem po polsku. Yy, to jest takie bardzo podobne w kolorystyce, coś między akacją a tym y, spaczonym drewnem, więc ja bym dał idealnie pomiędzy na C. Teraz wiśniowe drewno, którego kolorystyka nie podchodzi mi. Tu różowe jest też takie, takie dziwne moim zdaniem. Dałbym je, dałbym je na D, szczerze mówiąc. No i bambusik, e, bambusik. Bambus jest ok, łatwy do pozyskania, bo bambus szybko rośnie, ale tak naprawdę tylko ten blok bambusa jest taki całkiem spoko, zielony. To jest całkiem dobry schemat do wykorzystania, no a deski, cała reszta jest taka średnia, więc idzie, idzie na C. No i chyba tyle w temacie moim zdaniem. Jeszcze byłby Pale Oak i Pale Oak moim zdaniem poszedłby na B, bo lubię jasne kolorystyki, ale Pale Oak to już jest lekka, lekka przesada, więc idzie do B. Tyle w temacie, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybujcie mnie, bo będę chyba wrzucał więcej. No i, no i to jest chyba tyle, wyczerpałem temat. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że nie za sto lat, tylko może nawet i jutro.